Zupełnie suche. Nie ma krzty wilgoci.
Jest sucho dla leśników. Taki stan oznacza w najlepszym razie podwyższoną gotowość, bo brak wilgoci zawsze bywa ryzykowny. Widzą to także ci, którzy z lasu korzystają, jak choćby spotkana dziś w Karczmie Borowej grupa leszczyńskich biegaczy.
No, wydaje mi się, że jest dość sucho. <laughs> Jeszcze nie tak bardzo, ale robi się.
A jak z dyscypliną wśród osób chodzących po lesie?
No jak widać, różnie. <laughs>
Wiadomo, że jest duże ryzyko w tej chwili. Wyrzucenie czegokolwiek nieopatrzne może skończyć się pożarem.
No jak się biega po lesie, to widać butelki piwa.
Kwietniowe upały identyczne z tymi kojarzonymi dotąd z latem nie są normalne. Leśnicy przyznają, że przyroda też w tej sytuacji lekko szaleje.
Jest to szok temperaturowy. Dęby, które jeszcze w piątek były szare, dzisiaj już się zazieleniły. Jednocześnie wszystko naraz zaczęło kwitnąć. Mnóstwo drzew w tej chwili kwitnie. No, dla alergików to też chyba jest zła wiadomość. Południe wilgotność ścioły 7%. No to jest wilgotność taka, jaką normalnie miewamy, znaczy normalnie miewamy w upalny lipiec, sierpień.
Choć zagrożenie pożarowe w lesie jest bardzo duże, to groźby zamknięcia karczmy borowej dla miłośników spacerów, biegów czy jazdy rowerowej w zasadzie nie ma.
Nie jestem zwolennikiem zamykania lasu przed ludźmi. Po pierwsze, jest to w naszych leszczyńskich warunkach bardzo trudne, wręcz niemożliwe do wyegzekwowania. Skoro w lesie mamy w dzień wolny od pracy któryś tysiąc ludzi, przecież większość mieszkańców Leszna ma bliżej do lasu niż do ratusza, prawda? Całe tutaj te osiedla Rejtana, Zamenhofa, Przylesie, Przyjaźni, no to przecież wszystko aż się prosi, żeby do lasu przychodzić.
Nadleśnictwo z Leszna zapewnia, że chce zachęcać do odwiedzin lasu także zmotoryzowanych. Dla nich oddano właśnie do użytku nowy leśny parking na wysokości leśnictwa Nowy Świat. Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl.